Witajcie serdecznie, nazywam się Paweł Winiarski, a obok mnie stoi nowy telewizor LG OLED z serii C10. Dlaczego? Do sprzedaży trafiły już nowe karty NVIDII, no i niedługo, na jesieni tego roku, pojawią się konsole nowej generacji. I zarówno jedne, jak i drugie sprzęty mają w sobie sporo bajerów, które potrzebują też dobrego, obsługującego te bajery ekranu. A ten telewizor te wszystkie bajery obsłuży. Telewizory kojarzą się w większości osób przede wszystkim z graniem na konsoli. No wiecie, jak to jest. Siadacie sobie na kanapie, bierzecie pada, włączacie konsolę, macie telewizor, najlepiej duży i sobie wygodnie gracie, a ci biedni pecetowcy siedzą przy biurkach, na krzesłach, przed monitorami. No to nie do końca jest tak, bo jeżeli macie w domu dobrej klasy, dobry telewizor, no to przecież możecie go podłączyć do komputera i też świetnie bawić się z padem w ręku na kanapie. Sprzęt, który tutaj stoi, ma 55 cali, ale jeśli uznacie, że to jest za mało, i doskonale to rozumiem, firma ma też w swojej ofercie większe telewizory z serii C10 i ten model z takimi samymi funkcjami występuje również w wersji 65 cali i 77 cali, więc jeśli uznacie, że 55 to jest dla Was za mało, no to śmiało możecie zaopatrzyć się w dużo większe urządzenie, które będzie sprawiać, że ta imersja w grach, te wrażenia będą też większe. No dobrze, to dlaczego akurat LG OLED C10? LG OLED są jedynymi telewizorami obsługującymi technologię G-Sync od NVIDII. Dzięki temu są w stanie ultrapłynnie odwzorować ruch bez migotania, zacinania i zrywania obrazu. Również dzięki obsłudze FreeSync i VRR matryca adaptuje się do liczby klatek na sekundę, co jest bardzo ważne, jeśli chodzi o płynność rozgrywki. Nowe OLEDy od LG posiadają interfejs HDMI 2.1, który umożliwia wyświetlanie treści w rozdzielczości 4K z prędkością 120 klatek na sekundę. Obsługują też technologię 4K HFR, dzięki czemu zmniejszany jest input lag. Teraz przecież masa osób chce czegoś więcej niż 60 fps, więc taki ekran jest jak znalazł. Jak więc widzicie, LG OLED jest w sumie stworzony do grania na konsolach nowej generacji. Ale nie tylko o obraz chodzi, bo mamy tu też bardzo dobry dźwięk. AI Acoustic Tuning dostosowuje się do pomieszczenia, w którym gracie. Można do nowych OLEDów od LG podłączyć też dwa głośniki Bluetooth i stworzyć za ich pomocą system dźwięku przestrzennego. Tutaj dźwięk dwukanałowy zostanie zmieszany z wirtualnym dźwiękiem przestrzennym, a efekt jest naprawdę przyjemny dla ucha. No i tutaj też warto dodać, że mamy system ER, który ulepsza dźwięk, więc w sumie jeśli macie ochotę odpłynąć w kwestii audio, to przy tym telewizorze jest duża szansa, że może się to udać. Na pewno zgodzicie się ze mną, że kluczowy w ekranie, w telewizorze jest również niski input lag, szczególnie jeśli zamierzacie grać w sieci. Myślę, że poziom poniżej 13 milisekund i czas reakcji matrycy na poziomie 1 milisekundy są na tyle dobre, że już będziecie musieli zaakceptować swoje niedoskonałości i nie zasłonicie się problemami ze sprzętem. Dla mnie ważniejszy od wysokiej rozdzielczości zawsze był jednak HDR. Dlaczego? Bo pozwala dojrzeć zdecydowanie więcej szczegółów w grze. No i tutaj oczywiście HDR jest, ale ten telewizor posiada również specjalny tryb HGIG.
Czyli HDR Gaming Interest Group, który zapewnia optymalne wyświetlanie obrazu podczas grania. Choćby w takiej Forza Horizon 4 na Xboxie One X, gdzie na C10 od LG jasne promienie słońca nie przysłaniają pozostałych elementów obrazu, ujawniając jeszcze więcej detali, nad którymi oczywiście pracowali w pocie czoła producenci gry. Skoro o Xboxie mowa, to konsole będą wkrótce obsługiwały Dolby Vision w grach, więc topowe wrażenia będą jak najbardziej w zasięgu, no bo tutaj też to Dolby Vision jest. Warto też wspomnieć o komforcie dla oczu, bo mamy je tylko jedne, to znaczy mamy jedną parę i głupio by było od tego patrzenia w telewizor je sobie zepsuć. Nowe telewizory OLED od LG emitują tylko 29% niebieskiego światła, czyli znacznie mniej niż wynoszący 50% minimalny standard dla komfortu oczu. Zapytacie, o co chodzi z tym niebieskim światłem, bo pewnie już gdzieś o tym słyszeliście. Otóż niebieskie światło nie jest specjalnie dla nas dobre i na pewno zauważyliście w smartfonach, że mamy takie specjalne tryby do czytania, tryby nocne, tryby chroniące oczy. Ja często tego używam. Ten obraz przestaje być taki niebieski, a staje się taki, może żółty to złe słowo, ale taki spokojniejszy. No ja często gram wieczorami, późnymi wieczorami, a czasami takimi późnymi godzinami nocnymi i to niebieskie światło naprawdę sprawia, że ja później mam problemy z zaśnięciem, więc jak najbardziej taki bajer w telewizorze jest na plus, również kiedy gracie. No i pamiętajcie, że taki LG OLED C10 to przecież nie tylko ekran do grania, ale również takiego klasycznego oglądania. Ja mając ten sprzęt w domu upodobałem sobie szczególnie serwisy streamingowe, wybierając materiały w najwyższych rozdzielczościach i z systemem HDR. No i co mogę powiedzieć? Oglądało i słuchało się super. Super też grało się na Xboxie One X, teraz pozostaje już czekać tylko na konsolę nowej generacji, na możliwość zakupu nowych RTX-ów od Nvidii, żeby sprawdzić na własnej skórze te wszystkie nowości. Telewizor, podobnie jak konsolę, kupuje się na kilka lat. No i dobrze być przygotowanym na te wszystkie rzeczy, które czekają już na nas za rogiem, bo tych bajerów w nowych konsolach i nowych RTX-ach jest trochę i fajnie by było mieć taki przyszłościowo kupiony ekran, który będzie w stanie te wszystkie nowości, bajery obsłużyć. No i ten LG OLED C10 je wszystkie obsłuży. Jeśli podobał Wam się materiał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał. No i ja się żegnam. Idę grać. Na razie, cześć.